Prowadzisz kancelarię lub pracujesz w branży prawnej? Chcesz się rozwijać i sprostać wymaganiom rynku? Być widocznym i zdobyć nowych klientów? Z myślą o Tobie powstał serwis LEXRATY. Dołącz do naszego serwisu i zyskaj status kancelarii przyjaznej społecznie. W naszym kraju jedną z przyczyn, dla których usługi prawnicze pozostają poza zasięgiem wielu potrzebujących pomocy, jest problem z opłaceniem honorarium prawnika. Dzięki LEXRATY klient Twojej kancelarii może skorzystać z oferty kredytowej na usługi prawnicze. Jak to działa? To bardzo proste. Serwis LEXRATY umożliwia łatwy dostęp do usług prawnych. Daje klientowi możliwość rozłożenia na raty honorarium, a także opłat sądowych, co pozwoli mu na sfinansowanie usług prawnych w dogodny dla niego sposób.